Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Przykład z figowca. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Gdy jego gałązka nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że zbliża się lato. Tak samo i wy, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że to blisko jest u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. To jest fragment, który może nastręczać pewnych problemów, wątpliwości. No bo jak to? Nie przeminie pokole- to pokolenie, aż się to wszystko stanie. No to ono przeminęło i się nie stało. No to znaczy, że Biblia jest bez sensu, że Jezus nie miał racji. Zamykamy. Koniec tematu. Do widzenia. No, tak by można było pomyśleć, czytając Biblię ty- tylko i wyłącznie fragmentami wyrwanymi z kontekstu, tak? Te fragmenty tutaj są, jest jakiś podział tego, one ułatwiają czytanie, bo jeżeli to by wszystko było zlane w jeden tekst, to no myślę, że ciężko, ciężko by doszło. Tak jest znacznie łatwiej. Natomiast może to rodzić, rodzi to pewne problemy i może być przyczyną pewnych nieporozumień. I na przykład takim nieporozumieniem jest to, jeżeli się przeczyta ten fragment, a nie przeczyta się tych poprzednich. Mamy opis końca, czasów końca, tego jakie będą znaki końca, co się będzie wtedy działo i tak dalej, i tak dalej. I na końcu tego opisu mamy stwierdzenie Jezusa, że nie przeminie pokolenie, aż się to wszystko stanie. To pokolenie, aż się to wszystko stanie. To pokolenie, a więc to pokolenie, które będzie doświadczało tych znaków końca. Krótko mówiąc, moim zdaniem, w moim rozumieniu tego fragmentu, chodzi o to, żeby, że pokolenie, które, no, że, całe, że całe te wydarzenia będą się mieściły na przestrzeni życia jednego pokolenia, tak? Czyli Jeżeli wszystko ma się zacząć od pogłosek wojennych, yy, od wojen, tak? To ma być pierwszy sygnał. Pogłoski wojenne, wojny, yy, którymi się mamy jeszcze nie trwożyć. Yy, To od tych pogłosek wojennych aż do momentu, kiedy przyjdzie Chrystus, nie minie jedno pokolenie. Czyli wydarzenia apokaliptyczne nie będą rozgrywały się na przestrzeni, ja tak to rozumiem, na przestrzeni iluś tam setek lat, powiedzmy, czy, czy nie wiem, pięćdziesięciu, czy iluś. To wszystko zamknie się w około, powiedzmy, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat. No, no oczywiście pogłoski wojenne czy wojny, no to jeszcze nie jest y, wystarczający sygnał do tego, żeby stwierdzić, że się żyje w czasach końca. To, to, to było zawsze. Natomiast mamy się tym nie przejmować, a zwracać raczej uwagę na to, że później powstanie naród przeciw narodowi, tak? I królestwo przeciw królestwu. Głód, zaraza, trzęsienie ziemi. I to już będzie coś, co w zasadzie nie miało miejsca wcześniej. To znaczy wojny światowe, ktoś może powiedzieć, ale moim zdaniem moim zdaniem to nie było jednak powstanie narodu przeciw narodowi. Wojna światowa rzeczywiście była. Liczne państwa brały w niej udział, ale nie, nie wszystkie. Po, po drugiej wojnie światowej nie było jakiegoś powszechnego głodu. Były problemy z żywnością w niektórych miejscach, ale chociażby na Ukrainie był wielki głód, ale no, to nie było wszędzie. I zaraza, no to w zasadzie też, jeżeli coś było, to, to lokalnie Hiszpanka, no to była przed drugą wojną światową, więc no, wszystko to naraz i w odpowiedniej skali moim zdaniem jeszcze nie wystąpiło. A właśnie te zdanie, które czasami jest używane jako argument na to, że to nie miało miejsca, że to się nie wydarzyło, więc to jest nie, więc w ogóle Jezus nie był tym, za kogo się podawał, no to, <laughs> to ten, ten fragment moim zdaniem oznacza właśnie to, to jest stwierdzenie tego, że te wydarzenia zamkną się na przestrzeni życia jednego pokolenia. I to chyba tyle, <laughs> jeżeli o to chodzi. No, trzymajcie się, niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa.